Za którymś razem tak się wnerwiła, że kazała mi zejść do piwnicy po sztyblety. To są buty do tańca, które przypominają kowbojki, tylko że krótszą cholewkę mają. I powiedziała, to teraz powiesz sonet miłosny Szekspira do Agnieszki Pilaszewskiej, a Pilacha wtedy bardzo była uroczą, młodą kobietą, miała długi warkocz taki, mnie się warkocze podobają, bo takie wsiowe są. Dzisiaj kobieta w mieście warkocza nie zrobi. Miała włosy w kolorze słomy. Czyli nie blond klasyczny, tylko takie złote te włosy miała. Może tam trochę rudego od czasu do czasu było. Przepiękny kolor włosów miała. No ogólnie ładna z buzi i ten warkocz. I miałem sonet miłosny Szekspira powiedzieć 3 razy. Boso w trepach i w sztybletach. I Śląska wtedy wygrała, pani profesor Aleksandra Śląska wygrała, bo ja stwierdziłem, ma pani rację, w sztybletach, czyli w tych butach skórzanych na obcasie, to się zupełnie inaczej mówi. I gdybym przyszedł się oświadczać do kobiety w drewniakach, to nie powiem tego samego tekstu w taki sam sposób. Ma pani rację.